Generał pozwolił nam spać w pokoju sześciu szlachetnych szeryfów.
Ale kto zaśnie, gdy wokoło grasuje złote widmo?
No właśnie, chodźcie się rozejrzeć.
My wolimy zostać. Przećwiczymy regulaminowe słanie łóżek na mumię.
Mocniej.
Ten kamuflaż sprawi, że bez trudu zaskoczę widmo.
Trudno cię dostrzec gołym okiem.
Tam jest! A jednak go złapałem!
A myślisz, że to on?
Schwytał pan Travisa Knoxa, sir! On się tu zakrada dzień w dzień, sir!
Rozbój! Bezprawie! I to na mojej ziemi! Jak myślicie, skąd nazwa Fort Knox? Ale dosyć tego dobrego! Oddacie, co do mnie należy! I sklepu mi nie odbierzecie! Zamontowałem alarm!
Dziękuję, sir!
Fajnie, ładny medal.
Gotowi do ćwiczeń nocnych? Ognia!
Kudłaty, kudłaty!
Otwierasz puszkę? Czyli będziemy coś jeść! Brak szczeniaków. Zdrada! Pośpiesz się, musimy znaleźć szeryfów. Dobra, Scooby, głębszy wdech. O to chodzi. A teraz idź i szukaj. Wiesz, <laughs> nic cię tak nie przerazi jak własna twarz.
Tak, twoja!
Patrzcie, Kudłaty i Scooby uciekają.
Szybciej, na górę!
Czołgiem!
Świrujesz?
W nas! Czołgiem!
Co jest? Co się dzieje?
Helikopter nie ucierpiał?
Cały i zdrowy.
Och. Za to pieski zaginęły. Zaginęły?
Jak
Co się stało?
Obudziłem się, patrzę i nie ma ich.
To wy, pieski?
Patrzcie, sierżant Payne obrócił się w słup złota.
Teraz on? Zaczyna brakować mi żołnierzy.
Tajne laboratorium.
Już dobrze. Zaraz poszukamy piesków, zanim ten Midas je znajdzie.
Wróćmy do sypialni, może tam jest jakiś trop.
Proszę, całe mnóstwo tropów.
Ha? Przecież nie było ich tu wcześniej.
Patrzcie, brud na łapach. Co to ma znaczyć?
Zdaje się, że nad Fort Knox wstaje nowy dzień.
Zauważyłam, że sierżant Payne miał przepustkę do jakiegoś strasznie tajemnego miejsca. Chcecie czy nie, trzeba je sprawdzić.
Zgoda. Zajmiemy się tym, a wy dwaj weźcie szczeniaki do miasta i zbadajcie tego szaleńca Travisa Knoxa.
Doskonale, Fred. Zbadamy też smak napojów z tej fabryki, którą mijaliśmy po drodze.
Mniam.